We are the farmers.
Cześć wszystkim. W związku, że dużo pytań było o tawotnicę Milwaukee, którą ostatnio kupiłem. Dałem zdjęcie na społeczności i tak postanowiłem, że wam pokażę, jak ona pracuje, co mi się podoba w niej. I tak, pierwsze co mi się podoba, to tutaj, jak czasami mamy miejsca niedostępne, możemy taką końcówkę założyć. Zakładam, tu akurat teraz mam brudne, ale ten, zakładamy i tu mamy taką, zaraz, tutaj mamy taką zasówkę, wsuwamy, żeby sztywna była i możemy wejść w różne zakamarki, także to mi się bardzo podoba. Tutaj mamy pokrętło, regulujemy tutaj ilość pompnięć. Możemy też ustawić na on, wtedy nam cały czas pompuje bez ograniczenia, nie rozłącza nam. Na przykład tu zrobimy jedno pompnięcie, wciskam i zrobi nam jedno pompnięcie. Ja mam ustawione tak na 7-8 przeważnie. O, tu nam ładnie teraz wyczyściło. Wezmę oponę. O. Jedyne co mi się nie podoba, to tutaj ten pręt się nie wsuwa. Ale to jest taki mały szczegół. Teraz tak, wam pokażę może jak to działa. Bo tu akurat dzisiaj myję zgrabiarkę. Także jest okazja, żeby pokazać, jak to działa. Wpinamy i po prostu wciskam. I mamy 8 razy pompnięte. To jest idealnie, bo tu delikatnie widzę smar wychodzi. Gdzie tu mamy jeszcze jakąś... Tu. O. No, tu jeszcze nie wyleciało. Ale dobra, już jest ok. Damy od razu tutaj z drugiej strony. Ustawimy na 10.
I nam rozłącza. I to mi się strasznie podoba, bo nie trzeba pilnować, ile razy pompnęliśmy. A jeszcze tu wezmę. A możemy też po prostu wziąć, ustawić i jak widzimy, że smar ucieka, to wtedy to zrobić, puścić po prostu. Zobaczymy tu. Nie wiem, jak wam to teraz pokazać. Nie wiem, czy będzie widać. Tutaj ustawię sobie na 4 pumpnięcia. No i dobra, 8 by było idealnie. Jednak myślałem, że tu mniej wchodzi. No mówię, mi się strasznie ta wodnica podoba. Tu wezmę, wam jeszcze pokażę. O. I ma o wiele dużo większą moc niż taka normalna ta wodnica. Bo przy turze na przykład. O. Dobra. Przy turze miałem już 5 kalamitek, gdzie mi normalna ta wodnica nie dawała rady pompować. A tutaj bez problemu, z dwoma to już w ogóle bez problemu. A 3 musiałem delikatnie poruszać turem i przeszło wszystko. No i tu, jak możecie zobaczyć, już smar ucieka. Idziemy dalej. Nie wiem, tak zrobię.
Mówię, ja jestem bardzo zadowolony i polecam, bo no ten klucz udarowy elektryczny też kupiłem od Milwaukee pierwsze i stwierdziłem, że kupię jeszcze tawotnicę, żeby bateria miała co robić, żeby przez większość czasu nie stało, o, nie stało nieużywane. O. Mi się to strasznie podoba. Tutaj już na przykład ostatnio była taka ta kalamitka, że już nie szło pompnąć. Tu teraz bez problemu. No. Ten klucz udarowy też bardzo polecam. U mnie na gospodarstwie wszystkie śruby odkręciła od przyczep, od ciągników. Ale znajomy miał na test, no wziął, spróbował, pożyczył ode mnie, że spróbować na ciężarówkach, bo kolega ma firmę transportową. No i tamten klucz jednak nie dał rady. Ciężarówki to jednak tam on ma tego pneumata do 4000 Nm. Także to już jest potężny klucz. Także no tam w ciężarówkach niestety nie dał rady. By trzeba było ten model większy spróbować. No ale u mnie na ile ja mam tutaj? 8, 8, dobra. A, wezmę jeszcze popnę, bo to po myciu. Dobra, była... A, dobra. Było ok. No, 8 pompnięć jest ok. Także mówię, ja jestem zadowolony z tego sprzętu. No to już nie dał rady. Tylko teraz nie wiem, czy to jest kalamitka, która puszcza. Chyba nie. I dlatego. To tych, z tego co pamiętam, a dobra. Za dużo pompnąłem tam.
Tutaj na obrotnicy zawsze dajemy trochę więcej. Tu mamy obrotnicę w kąpieli olejowej, ale tu jeszcze tam jakoś dodatkowo smar dochodzi. Nie wiem, jak to tam działa. No tu już bym miał. A tu jeszcze. Nie wiem, jak tu pokazać. O. Tu dam więcej. No, także mówię. Ja strasznie polecam. W planach mam jeszcze kupić lampę taką oświetleniową do warsztatu. Jest na akus i można też po prostu do wtyczki podłączyć i też nam działa, także to mi się strasznie też podoba. Nie jest tania, bo tam koło tysiaka kosztuje. No ale jest tego wart pieniędzy, bo znajomy mnie zapoznał akurat z tą firmą Milwaukee. Nie wiem, czy dobrze wymawiam, ale tam ja tak wymawiam. Tutaj o, jeszcze mamy blokadę. Ale to właśnie u znajomego widziałem, bo miał trochę tego sprzętu od Milwaukee. Też tą lampę oświetleniową. Także no będę chciał też kupić tą lampę, bo ona jest bardzo fajna. Mocno, mocno światło daje. Jeszcze tam są trzy regulacje. No trzy lampy możemy w trzech kierunkach puścić. Wtedy ma się oświetlenie 360, to jest też fajne. Na teleskopie takim stojaku. Także no, przymierzam się też do kupna tego. Także tyle mi się wydaje. No, jakby co, strasznie polecam. Ja jestem zadowolony. Także z tego klucza. Na gospodarstwo na pewno się sprawdzi. Ono u mnie wszystko odkręciło. No, w transporcie jednak trochę za słaby jest. By trzeba było ten mocniejszy model spróbować. No ale dobra. Na dzisiaj to by było wszystko. Dzięki za uwagę i do następnego.